Siemaneczko, tu HIHIPOLCIA i dzisiaj jest ze mną specjalny gość, moja przytulanka. Ona się nazywa Panduś i dostałam ją od kolegi na urodziny. I znalazłam z moją mamą w Lidlu siostrę Pandusia, ale do jedzenia. Wygląda ona tak. I ona ma taką jakby, tu się ją taką ruchomą buzię i tu się ją odrywa i tam w środku, nie wiem co jest, może czekolada albo guma do żucia, nie wiem, dobra. Otwieramy. Czekolada, czyli zgadłam. Dobra. To jest taki jakby owal po prostu, taki wiecie, owal, taka półkulka. I chyba się je to. W skali 1 do 5, 4. Bo, no, <laughs> upsi. No bo czekolada, ja lubię czekoladę, to jest po prostu mleczna czekolada. No lubię. No ale nie jest jakieś zaskakująco dobre. No, takie sasa, jak ja to mówię. Ale dokończę to. Coś mi chyba spadło. <laughs> A w ogóle... <laughs> O, muszę dojeść. Tak. W ogóle to jest fajne, bo nie dość, że tu jest czekolada, to jeszcze można sobie to oderwać w jakiś magiczny sposób. I na przykład na Dzień Pandy, albo jak ktoś bardzo lubi pandy, albo na przykład posadzić koło niego, to to może być na przykład ozdoba, albo coś. Tylko jak to odkleicie, bo to jest przyklejone tak mocno, że chyba nawet mój tata tego nie otworzy.
A wiecie co? Ja mam tutaj, no, koc, ale na tym kocu jest różowy. On jest też taki trochę czerwony. A wiecie, co jest jeszcze czerwone? Przycisk subskrybuj! I wiecie co? On jest bardzo magiczny. On jest bardzo magiczny, bo on jest czerwony, no nie? Ale jak go naciśniecie, to stanie się szary. <laughs> I mam tu też niebieskie misie. I skarpety na podłodze. <laughs> I wiecie, co jest jeszcze niebieskie? Łapeczka w górę! No i jest tak samo jak z przyciskiem, bo jest niebieska, a jak ją naciśniecie, to będzie szara. Więc żebyście byli magikami, no to niestety trzeba ją nacisnąć. <laughs> No to tak. Jak ktoś lubi mleczną czekoladę, to polecam. Jak ktoś lubi gorzką, to też polecam. Jak ktoś lubi białą, nie, nie polecam. Ale bez urazu, jeszcze ja lubię tak te foliki, tak, ale mniejsza z tym. W ogóle, co ja powiedziałam? A no także, no nie polecam tego jeść. No jak ktoś lubi czekoladę, no to może sobie kupić jako taka przekąska mała. No ale tak to nie polecam. Sprawdźcie, może wam to będzie smakować. Mi nie. Jest taka trochę gorzka, taka trochę mleczna. No i tak mi nie pasuje trochę, ale możecie sobie sprawdzić sami. Jak wam nie posmakuje, dajcie dać albo wyrzućcie do kosza. No i albo wyrzucicie to, albo po prostu sobie to zostawicie jako ozdoba. Ja nie wiem, co z tym zrobię, ale wiem, że no już tego nie będę kupować, ale w ogóle to nie jest tylko jeden ten, bo tu było w takim słoiku, mogę go przynieść. Sekundę. To było z Lidla, <laughs> jakby tak to powiedzieć. W Lidlu to znalazłam i to było w takim opakowaniu. Mam jeszcze trzy, więc albo oddam to tacie, albo mamie.
Mamie, albo to po prostu komuś oddam. Nie wiem, czy tak można robić, ale okej. No i ogólnie to tego nie polecam. Ciągle mi to wypada z tego pudełka. No nie polecam wam tego. Także zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcje i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!